Mówi się rękami czy ręcami?
Ustami.
Jaki kolor ma trawa?
Zielony.
Ile palców ma człowiek w jednej dłoni? Pięć! Jakie zwierzę znajduje się na tym zdjęciu? Motyl. Kto steruje samolotem? Pilot. Który produkt można kupić w tubce? Pastę do zębów. Czy obserwujesz już ten profil? Tak. Napisz w komentarzu, ile miałeś poprawnych odpowiedzi, i zaobserwuj po więcej.